Dyskusyjny Klub Filmowy działający w kinie Światowid to miejsce dla miłośników kina. D K F serwuje ambitny, pełen doznań repertuar światowej i rodzimej kinematografii. Jest to miejsce, gdzie można nie tylko obejrzeć film, ale również podyskutować, wymienić się wrażeniami i opiniami. Najbliższe spotkanie w ramach D K F-u odbędzie się piętnastego czerwca o godzinie dziewiętnastej. Widzowie obejrzą film Sundown.
Kino Światowid jest gospodarzem D K F-u już od końca lat siedemdziesiątych. Naszym patronem jest Andrzej Munk. No i z tym też będą związane niedługo, takie, niedługo będzie związany seans w ramach cyklu, który też jest pod patronatem D K F-u, czyli Krótka historia polskiego kina. dwudziestego drugiego czerwca pokażemy Zezowate Szczęście. No i tak się ułożyło, że zaraz po tym będzie nasze ognisko integracyjne. W tym roku jest kolejna edycja i to nie jest tak, że tylko klubowicze mają wstęp. Każdy, kto ma ochotę, to może do nas dołączyć, a może potem po tym ognisku <laughs> dołączy z kolei na nasze seanse, które odbywają się tak średnio dwa razy w miesiącu, zawsze w czwartek o dziewiętnastej.
Spotkania mają przede wszystkim uczyć postrzegania filmu i odczytywania go jako dzieła sztuki. Dlatego też repertuar klubu jest dobierany z dbałością o różnorodność. Dyskusyjny Klub Filmowy od lat cieszy się niesłabnącą popularnością.
Średnią e, statystyczną liczbę widzów to jest nas około czterdzieściorga e, na każdym spotkaniu. Oczywiście wszystko zależy od, e, od tego, jaki to jest repertuar, e, co akurat się dzieje też w Elblągu, e, od tego, czy jest to okres bardziej wakacyjny, czy taki typowo, e, powiedzmy kinowy, bo są takie okresy w roku, które nazywamy takim momentem, kiedy wchodzą najważniejsze premiery, więc wtedy też taki ruch w kinie jest po prostu większy. To jest widz przede wszystkim otwarty na kino, na różne formy. I to, co jest najważniejsze, że udział jest absolutnie dobrowolny, to znaczy nawet jeżeli ktoś przychodzi na spotkania D K F-u, to nie ma absolutnie obowiązku, żeby zostawać na dyskusji, natomiast jest nam bardzo miło, jeżeli kolejne osoby dołączają do nas na rozmowach, po fi-, na rozmowach, że są z nami na rozmowach po filmie. No i przede wszystkim to, że razem dyskutujemy, to oznacza, że przede wszystkim odkrywamy nowe rzeczy, bo tylu, ilu jest widzów na D K F-ie, tyle jest spojrzeń też na konkretny film.
W dyskusyjnym klubie filmowym zawsze prezentowane są bardzo ciekawe filmy. Często jest to nowe polskie kino i zagraniczne, pokazy z festiwalów, przegląd najlepszych polskich i zagranicznych filmów dokumentalnych, a także animacja. Stałym elementem działalności D K F-u są spotkania z twórcami i teoretykami kina. Organizatorzy zadbali także o specjalne wyróżnienie swoich widzów.
Od kilku lat wprowadziliśmy tak zwane legitymacje D K F-owskie.
I to jest też forma takiego podziękowania dla tych wszystkich, którzy chodzą regularnie na spotkania. E, Widzowie zdobywają pieczątki za każde spotkanie, potem e, na koniec roku przyznawane są nagrody. E, Poza tym e, co roku staramy się wprowadzić kolejny gadżet z logiem naszego D K F-u, tak żeby rzeczywiście to przywiązanie em, do tego klubu, e, również na tym poziomie, e, było widoczne.
Dyskusyjny Klub Filmowy istnieje w Elblągu od końca lat pięćdziesiątych. W maju tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku patronat nad D K F-em przejął Miejski Ośrodek Kultury przy współpracy z niezależnym wówczas Kinem Światowid. Wtedy też klubowi nadano imię Andrzeja Munka, jednego z najważniejszych reżyserów w historii polskiej kinematografii.